Wyobraź sobie, wyobraź sobie, kobieto, mężczyzno, że możemy w swoim życiu poznać trzy silne związki karmiczne. Są trzy związki karmiczne, które są bardzo ważne i bardzo mocne. Oczywiście są różne rodzaje relacji karmicznych, bratnie dusze, jakieś tam właśnie takie, czy, czy relacje partnerskie, czy relacje z dziećmi, czy z przyjaciółmi, whatever, tak? Ale ja chciałam się skupić bardziej tutaj na związkach karmicznych dla osób, które czują, że w tym życiu jakby mają po, nie problem, ale w porównaniu do innych ludzi, którzy tworzą związek na całe życie, oni w jakiś sposób, tak jak i ja, idą taką drogą i dojść nie mogą i mają karmę, że mają zrozumieć w tym życiu, co to są relacje, jak budować te relacje i dlaczego spotykamy osoby takie, jak spotykamy. I wyobraźcie sobie, ostatnio, jakiś czas temu wpadły mi w ręce pięć książek autorów niemieckich i szwajcarskich na temat związków partnerskich i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, ponieważ przeczytałam te książki i oni widzą to tak jak ja. Ja badam temat relacji karmicznych, związków karmicznych od piętnastu lat i to było dla mnie taki trochę szok, że inni ludzie z innego kraju widzą to samo. Robili badania, pisali o różnych doświadczeniach, o badaniach z ludźmi, rozmowach i tak dalej i jakby jesteśmy bardzo zgodni we wszystkim, tak? I wyobraźcie sobie, że odkryłam, czytając te książki, że jest coś takiego jak trzy archetypy związków karmicznych. Trzy archetypy, czyli dla osoby, która, której zadaniem, zadaniem, misją taką życiową, czy zadaniem w tym wcieleniu jest to, żeby odnaleźć się, zrozumieć się poprzez relacje partnerskie. Taka osoba spotka w swoim życiu trzech partnerów karmicznych lub trzy, trzy, trzy partnerki karmiczne. I pierwszą osobą, ja sobie tak zapisałam, bo to troszkę tych notatek mam, pierwszy związek nazywa się związek lustra, tak, który